Niesamowite okno transferowe dla Puszczy Niepołomice. Tak, klub z Niepołomic kupił takie gwiazdy jak Piotr Zieliński, Arkadiusz Milik, Cristiano Ronaldo, Mohamed Salah czy sam Harry Maguire, który dołączy do nich w, na początku sezonu dwadzieścia trzy, nie, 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 dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć. Więc co się dzieje po prostu yy, w klubie z Niepołomic, to jest niesamowite. Bardzo dobrze według mnie, według wszystkich kibiców, bardzo dobrze, według wszystkich są zarządzane te pieniądze, lecz niestety mimo wszystko drużyna Czesława Michniewicza, nowa drużyna Czesława Michniewicza dalej nie oddaje, jeśli chodzi o statystyki, co może nie podobać się nowemu właścicielowi Nasserowi Al-Khelaifiemu. A więc witam Was już w kolejnym odcinku, już czwartym z Puszcza to Glory. Dalej jesteśmy w pierwszym sezonie, ale mamy już e, trzeciego lutego, jest po oknie transferowym, ale jest jedna kwestia, bo ogólnie to jestem debilem! No bo przez to, że nie miałem e, pada na samym początku odcinka poprzedniego, w którym robiłem największe transfery. Cristiano Ronaldo, e, Salah, Milik, Kiwior i w ogóle, e, na którym wydawaliśmy pe- pełno pieniędzy i jeszcze były mecze, które no nie oddawały, ale były wygrane mecze, były emocjonujące mecze, były bramki, ale w trakcie ustalania kontraktu e, klikałem strzałki, a O B S ma coś takiego, że pod strzałką zmienia się scena. Za co was bardzo, bardzo przepraszam, że taka sytuacja miała miejsce w poprzednim odcinku i mam nadzieję, że w tym odcinku już się nie wydarzy takie coś, a jak się wydarzy, to mam nadzieję, że to wyłapię. Dziękuję i koniec ogłoszenia parafialnego. Przechodzimy do odcinka. A więc aktualnie po tym, jak e, wszystko, wszyscy sobie wypoczęli na spokojnie, no to mamy nasze transfery. Jest Siemaszko! A tak serio to mamy po prostu na ławie Pulisicia, e, ponieważ musi sobie odpocząć, Jakuba jedyny zmęczony, ale e, taka jedenastka na kolejny mecz. Komar trochę podmęczony, tak samo Stępień oraz pan Bartosz, ale nie mam żadnych bocznych obrońców, dlatego Pięczek i Bartosz zostali oraz Stępień. E, wychodzimy formacją cztery dwa cztery, Cristiano Ronaldo oraz Arkadiusz Milik na ataku, na skrzydłach Siemaszko oraz Salah, w, w bloku defensywnym Bartosz, Stępień, Bartosz, Stępień, Kiwor, Pięczek oraz Komar, a na środkowym pomocniku defensywnym Poczobut oraz Danilo Pereira. Tak wygląda ławka i czas e, przejść do spotkania z Piastem Gliwice, którym miejmy nadzieję, że wygramy. Aktualnie mamy trzynaste miejsce, więc jesteśmy nad dnem tabeli, co jest dobre, ale czas na konferencję. Siema, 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 siema. Y, no, ogólnie to coś o Salahu. Co Salah może pokazać w debiucie? Y, bo Salah grał y, tylko w pucharze. No, Wejście w zespół, w zespół może potrwać oczywiście. Co dalej, co dalej? Co dalej, co dalej? Co Kiwior może pokazać? To samo. To samo może pokazać, czyli może trochę potrwać wejście. Arkadiusz Milik z dobrą formą. Rozumiem. Czy Milik dostanie więcej minut? Rotacja to podstawa. Ronaldo nas e, nękał, że nie robimy rotacji, więc teraz będziemy rotować. Dziękuję, do widzenia. Gramy mecz. A bardziej symulujemy niż gramy mecz. Szybka symulacja, gramy u siebie na stadionie Al-Jaber. Remis, Cristiano Ronaldo ratuje nas w sześćdziesiątej piątej minucie. No, wszyscy zostali chyba, a nie, nie zostali wszyscy. Jakuba wszedł za Bartosza. I to tyle, co się chyba wy- wydarzyło. Trochę nam się posypały morale, szczególnie Kristiano Muczaczo, ale Siemaszko schodzi, teraz wejdzie sobie e, Tomalski, mimo że nie jestem zbytnio za tym. E, tutaj Wróblewski na ławę, e, Piotruś Zieliński również na ławę, bo dopiero co był zmęczony. E, Majchrzak e, również na ławę, wszyscy bardzo ładnie wypoczęci. No i Walski za Poczobuta, ponieważ prosił, a skoro Ronaldo coś się nie podoba, to możemy równie dobrze dać e, Majchrzaka oraz, nie, w sumie tylko Majchrzaka, e, przez co rolę kapitana będzie miał Danilo Pereira. No i taką jedenastką wyjdziemy sobie na e, Zagłębie Lubin. No i teraz szybka symulacja tego spotkania ligowego. Wypadliśmy z pucharu na jednej ósmej w poprzednim meczu i w poprzednim odcinku, znaczy te transfery nie oddają. Taki skład trochę mało skupiony, no ale musimy takim zagrać. Cristiano Ronaldo wraca do składu, Majchrzak znowu gra. Mecz Beniaminka z Beniaminkiem u nas na stadionie Al-Jaber i wygrywamy. O, co się stało z naszą formą? Mimo o wiele gorszej formy, to spadliśmy tylko o jedno miejsce, a zarząd jest bardziej zadowolony niż z miejsca trzynastego. Taka jedenastka na następny mecz z Ruchem Chorzów, ponownie mecz z Beniaminkiem, mamy tyle samo punktów, więc czas zbliżyć się do Jagiellonii Białystok. I u siebie gramy ponownie. piętnasta trzydzieści wybiła, my zaczynamy i remisujemy zero zero, co nie jest dobrym wynikiem. Czas na mecz ze Stalą Mielec w Mielcu, chyba tak to się mówi. I przegrywamy trzy do jednego, Tomalski z jedyną bramką. To jest chyba nasza jedyna bramka od ostatnich trzech spotkań. Jest źle, bo jesteśmy tylko jedno miejsce nad spadkiem, a przypominam, że spadek równa się zakończenie serii, co z takim składem, z takimi dobrymi zawodnikami jak Cristiano Ronaldo, Arkadiusz Milik, Piotr Zieliński, Christian Pulisic, Mohamed Salah, Danilo Pereira, to nie, po, nie powinniśmy się bać w ogóle o spadek, powinniśmy się bać, że się nie zakwalifikujemy do ewentualnych do ewentualnych yy, Po prostu międzynarodowych rozgrywek, a my tutaj walczymy o utrzymanie z takim składem. Konferencja prasowa przed Wartą Poznań i jest tragicznie, jeśli chodzi o formę.
Na wstępie chciałabym powitać wszystkich obecnych. Możemy zaczynać.
Odkąd odpadliśmy z Pucharu Polski e, z Radomiakiem, to gramy tragicznie.
Czy zespół skutecznie uniknie do, e, dolnych e, rejonów tabeli? E, e, trzeba zachować koncentrację. Tak, tak, zdecydowanie. W ogóle się nie boję. E, co dziś się zdarzy? E, oczekuję coś... Stać nas, stać nas na zwycięstwo. Tak, dokładnie! E, e, czy sztab chciałby jakoś odnieść się do obiegowej, że Puszcza Niepołomice to lepsza? Musimy grać lepiej, musimy grać lepiej.
To tyle. E, no, no!
Musimy już niestety kończyć. Dziękujemy Państwu.
Więc teraz przechodzimy do szybkiej symulacji spotkania z Wartą Poznań u siebie na stadionie Al-Jaber i bez problemu wygrywamy to spotkanie jeden do zera. Jest! Ostatnio z drużyną z Poznania wygraliśmy, taki skład leci i wygrywamy jeden do zera, remis jeden do jednego. Z Lechem Poznań to jest dobry wynik. Wreszcie zaczęliśmy grać. Przechodzimy do spotkania z Koroną Kielce. Cristiano Ronaldo na ławce, ponieważ już skończyła mu się przerwa. Mohamed Salah nie trafia karnego, ale i tak wygrywamy. Let's go! Szybka symulacja Cristiano Ronaldo w podstawowym składzie przeciwko Rakowowi Częstochowa i Sonny Kidel oraz Nowak niszczą nam marzenia. Mecz z Górnikiem Zabrze chyba bez zmian w składzie i wygrywamy trzy do dwóch. Arkadiusz Milik, Cristiano Ronaldo i Mohamed Salah. Salah dają nam trzy punkty u siebie.
Siema, siema widzu. E, no ogólnie to e, jak przygotowaliście się do tego e, meczu? No ogólnie to należą im się przy, pochwały, że podołali, podołali takiemu wielkiemu klubowi jak Górnik. E, czy ostatni gol klubu Górnik Zabrze miał znaczenie? To nieistotne było, to było nieistotne. Komar mógł sobie to wpuścić i tak wygraliśmy ten mecz. Rasek był dziś jednym z najlepszych zawodników rywali. Jak trudno było znaleźć luki? No, po prostu graliśmy swoje, tak? Po prostu graliśmy swoje.
Dzięki, dzięki, to tyle. Nara! Konferencja prasowa przed derbami z Cracovią.
Na wstępie chciałabym zawitać wszystkich obecnych.
E, pasy kontra Puszcza Niepołomice.
Możemy zaczynać, proszę.
Siema, siema, wygramy to, wygramy to. Na sto procent z takimi zawodnikami to aż wstyd przegrać.
Czy wasza drużyna może w końcówce sezonu uniknąć dołku tabeli? Powalczymy do końca, powalczymy do końca. Mam nadzieję, że tak, bo inaczej mnie zwolnią. E, no to co? E, czy wynik ostatniego starcia wpłynie na kolejne? E, bynajmniej Krakowie też z nami przegra. Musimy z nimi wygrać. To są derby. Musimy z nimi wygrać. W poprzednim pojedynku padł jeden jeden.
E, czy tym razem wygracie? E, damy z siebie wszystko. Damy z siebie wszystko.
To tyle. Nara, nara, dzięki, dzięki. A więc zaczyna się spotkanie derbowe Cracovia kontra Puszcza Niepołomice. Przynajmniej, przynajmniej w Google było, że to są derby. Bo nawet wyszukiwałem. Areczek piękny, już przygotowany. Komar też na najlepsze. No i co? Zaczynamy po prostu to z widoku, widoku taktycznego. No musimy wygrać to spotkanie i teraz co? I rozpoczynamy to spotkanie. Cracovia, gospodarze będą e, rozpoczynać. No i jak się zmienia? Tryb widza. Tryb widza. O, jest ładnie. A teraz Makuch, Makuch pięknie zablokowany teraz Kuba Kiwior. Kuba Kiwior. Czy wybije? Kuba Kiwior podaje do Walskiego, a Danilo Pereira ostatecznie nie zagrał. Nie wiem, czy on... Może jest na ławce, to go wpuszczę. Arkadiusz Milik do Bartosza. Bartosz ma tam Mohameda Salah. Ha? Co to było? Arkadiusz Milik dostaje podanie od Piotra Zielińskiego. Piotr Zieliński pięknie podał, a teraz Arkadiusz Milik wycofanie do Walskiego. Walski, Walski może podać, może podać Walski, ale mimo wszystko Walski leci sam. Walski do Arkadiusza Milika, Arkadiusz Milik, Arkadiusz Milik! Broni to bramkarz. Ale tutaj Rapa kontra Christian Pulisic z numerem ósmym. Rapa mimo wszystko wygrywa. Prawy obrońca po prostu pozbył się naszego lewego skrzydłowego, ale czemu Pulisic się odsunął, to nie mam pojęcia. Walski kontra Ra Rasmussen. Rasmussen y, widzi Oschi Oschimę, y, Kalman. Kiwior pięknie, cały blok defensywny teraz Jakuba. Y, Arkadiusz Milik z piłką, Walski. Walski mega dużo się pokazuje, teraz y, Zieliński z jego ulubionym numerem dziesiątym, który był zastrzeżony w Napoli, dlatego przyszedł do Puszczy. Co to było za podanie? Mohamed Salah ma tutaj Ronaldo z tyłu. A nie, to Milik. Cristiano Ronaldo, nie, to Milik. Bartosz, podanie do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo do Walskiego, akcja się rozpędza. Walski obok bramki. Salah pięknie prowadzi piłkę, ma Milika, ale czemu on tak to przedłuża? I czemu gra do Bartosza, który jest jednym z najsłabszych z naszej drużyny? Ale Mohamed Salah na Ronaldo! Broni Madejew- Madejewski. To nie jest zdecydowanie bramkarz, jak grałem karierę zawodnika w Lechii Gdańsk. Zdecydowanie to nie jest on. Ale tymczasem mamy kolejną akcję. Mohamed Salah do Cristiano Ronaldo, Cristiano Muchacho, Cristiano Muchacho, ale czemu ty nie podajesz? Podaj do Milika. Arkadiusz Milik do Walskiego. Walski po raz kolejny przy piłce. Zieliński do Mohameda Salaha, który ma fineski. Mohamed Salah wycofanie do Bartosza. Bartosz, podaj. Ty tego nie strzelisz. Christian Pulisic, Arkadiusz Milik. Arkadiusz Milik, gol! Mamy bramkę od słupka. Arek Milik strzela z numerem dziewiątym.
Polak strzela bramkę Cracovii! Madejewski bez szans. Sprzed pola karnego pięknie. A nie, jednak w polu, a nie, jednak przed polem karnym. Od słupeczka. Mamy jeden zero dla Puszczy Niepołomice. Zaczynamy drugą połowę. Mamy również zmiany. Danilo Pereira wchodzi za e, Walskiego, który był już zmęczony i się nie dziwię, bo jak gra się aż tak słabo i się strzela na chama, to trzeba być zmęczonym. Jeszcze jedna zmiana była, już zapomniałem jaka. O, Stępień za Jakubę, ponieważ Jakuba był mega zmęczony, tymczasem Mohamed Salah dostaje podanie. Danilo Pereira się pokazuje, Piotr Zieliński, wycofanie do Salaha, Salah do Koja, który wszedł za Bartosza. Danilo Pereira do Mohameda Salaha, Mohamed Salah, Salah będzie rożny. Teraz Salah wrzuca, ale to było tragiczne, jednak nie! Ronaldo z bramką! Spalony? Nie, to jest bramka! Kristiano Muczaczo strzela bramkę z główki, ale jak tam wbiegł? Cristiano Ronaldo jak połamał ręce Madejewskiemu. I na wyjeździe obejmujemy dwubramkowe prowadzenie w derbach. Danilo Pereira dostał podanie od Stępienia. Pereira, ty miałeś dobrze podejść do Salaha, niestety podanie przecięte. Rasmussen. Próbują gospodarze zdobyć kontakt, lecz to im nie wychodzi. Pięczek. I Pięczek, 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 Pięczek. Ankara Pięczek, Ankara Pięczek, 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 Pięczek. Pięczek nie podał do Pulisicia, teraz e, wycofanie do Pulisicia. Christian Pulisic do Danilo Pereiry, Danilo Pereira z dobrą szansą na podanie do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, e, chyba do Pulisicia, teraz Danilo Pereira! Prosto w obrońca. Christian Pulisic do Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo obok bramki. Mamy pięć strzałów celnych, z czego Cracovia ma zero, ale teraz e, drużyna Pasów może to zmienić, może mieć pierwszy strzał celny, nie, bo Koj na posterunku. A tymczasem Jaroszyński jednak przejmuje Skovgaard. Jaroszyński i tak właśnie powinniśmy grać z drużyną Lecha Poznań, Legii Warszawa, właśnie Cracovii, e, Rakowa, Częstochowa, nie wiem, czy już go wymieniałem, ale z wszystkimi powinniśmy grać tak dobrze, że dwa zero to powinno być nasze minimum, a nie, że przegrywamy cały czas. Na przykład z L K S-em Łódź dwa zero, tymczasem Christian Pulisic do Zielińskiego. Zieliński nie przejął tego podania, to by było trzy zero i koniec meczu. Tymczasem na ostatnie dziesięć minut mamy kontrę A Atasnow. Atasnow, a nie, A Atanasow. Atanasow prowadzi piłkę z numerem szóstym, prawdopodobnie środkowy pomocnik defensywny, bo taki numer właśnie noszą środkowi pomocnicy defensywni numer sześć. Ale co on kręci? Jakieś bączki. Oni muszą wynik gonić. Kalman z numerem dziewiątym do Makucha, Makuch. Makuch do Kalmana z powrotem. Czemu ten lewy obrońca nie wybiega? Kalman, no wreszcie do Jaroszyński się odpalił. Jaroszyński, Jaroszyński wbiega po lewej stronie, to może być rzutka, rzutka, ale prosto w Koja. Tymczasem Kalman do Makucha.
Makuch zastawia się, podanie do Kalmana, Kalman z numerem dziewiątym może wrzucić, jednak nie podanie do Makucha, ten może wrzucić. Wszyscy mogą wrzucić, ale przejmuje to Stępień mimo wszystko. Przejmuje to Kevin Komar, podanie do Jakuba Kiwiory i został tylko doliczony czas gry. Minuta doliczonego, doliczonego czasu gry, Danilo Pereira. Danilo Pereira wypuszcza Mohameda Salaha i to może być jeszcze trzy do zera dla drużyny Puszczy Niepołomice. Mohamed Salah, piętka, ale nieudana i sędzia kończy to spotkanie. Dziękuję, trzy punkty.
E, no, siema, siema widzu. Ej, ładuj się! Ładuj się! O, no. Siema, siema widzu, siema, siema, Czesio.
Dziękujemy za rozmowę.
E,
Kibice z pewnością chętnie poznają opinię.
ogólnie to jak opinia meczu? E, czuję dumę z chłopaków. Czuję dumę z chłopaków. Byli niesamowici. Tak powinni grać wszędzie, zawsze, ale nieważne. No ogólnie jak wytłumaczyć dzisiejszą zdumiewającą wygraną? To dowodzi naszych umiejętności, tak? Cristiano Ronaldo wykierował. E, wraz z Milikiem. E, to spory cios dla waszych rywali, prawda? Zasłużyliśmy na ten wynik. Zasłużyliśmy. A to tyle.
Dziękuję, to wszystko.
Dobra, dzięki. Nara!
My mieliśmy mieć zysk mm, trzystu dwudziestu pięciu milionów. Mhm. Czas na trzydziestą trzecią kolejkę e, ekstraklasową. Tymczasem musimy zamienić e, Walskiego zdecydowanie z Danilo Pereirą. Z Danilem Pereira, bo... Dobra, nieważne. Santos wejdzie za Jakubę, bo ten już zdycha na boisku po pierwszej połowie. Wejdzie tutaj Tomalski. No i co? No i Majchrzak za Kristiano Muczaczo, ponieważ coś mu nie wychodzi, a Zielu musi się pomęczyć. Proste, proste. I z Jagiellonią Białystok bez problemu wygrywamy na wyjeździe jeden do zera, dwa do zera, Milik i Salah!
E, no siema, siema, kolejny wygrany mecz.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
Łatwo, łatwo. No słucham twoich pytań. E, no, ogólnie to Karkuń bez kolejnej szansy? To go zmotywuje, to go zmotywuje, że on nie ma kolejnej szansy, bo gra jak gówno i mam o wiele lepszych e, obrońców. E, no to co tam dalej? E, nie było innej opcji niż wygrana? No, nie miałem, nie miałem wątpliwości żadnych, że, że przegramy. Znaczy, kurde, wygramy. E, czy, czy klub Jagiellonia Białystok bardzo ułatwi z- zadanie? To zasługa chłopaków, tak? To zasługa chłopaków. Jakieś jeszcze pytanie? Nie?
Dziękuję za rozmowę.
Okej. Nara!
Taka jedenastka na kolejne spotkanie. No i Zieliński magicznie wypoczął, a Salah teraz będzie się męczył. Czas na mecz z Radomiakiem Radom, który wywalił nas z Pucharu Polski w jednej ósmej finału dwa do zera, wygrał ponad nas, ale wtedy graliśmy na wyjeździe. No i teraz się odgrywamy, Jakuba z czerwoną kartką. Co ty robisz, pajacu? No i to spotkanie z Radomiakiem zakończyło nam dzisiejszy sezon oraz dzisiejszy odcinek. Odbiliśmy się od dołka tabeli, z czego jestem niezmiernie ucieszony, niezmiernie dumny. Na jedenastym miejscu kończymy Kończymy nasze zmagania ligowe w pierwszym sezonie. W pierwsze pół sezonu Lech Poznań dziesięć punktów więcej od Piasta Gliwice zdobywa Mistrzostwo Polski. Warta, Widzew i Ruch Chorzów by spadły z Ekstraklasy. Co jest dziwne, to dwóch Beniaminków by przetrwało. Gdzie jest L K S? L K S na ósmym miejscu, więc mieli o wiele lepszy y, sezon od nas, ale no gdyby nie ta, ta porażka w Pucharze Polski y, oraz gdyby nie kryzys z kondycją, to pewnie byśmy zajęli też z jakiś top dziesięć, ale jedenaste miejsce. Można powiedzieć, że nawet dziesiąte, ponieważ gorszy bilans bramkowy o jedną bramkę e, z Koroną Kielce. To, to wszystko się przyczyniło przez te pierwsze jedenaście spotkań, ale w dwudziestu trzech zdobyliśmy wystarczającą ilość punktów, aby się utrzymać. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Teraz jeszcze będą statystyki, kto co wygrał, no i będziemy kończyć. Bo tak! A więc to są nasze statystyki. Kevin Komar, trzy czyste konta w piętnastu meczach, to i tak lepiej niż Krzysztof Wróblewski. E, Salah trzynaście meczów, sześć bramek, jedna asysta. Kramarz jeden mecz. Brawo! E, Ronaldo dziesięć meczów, sześć bramek, dwie asysty. Mesanović dziewiętnaście meczów, dwie bramki, pięć asyst. Arek Milik dwanaście meczów, sześć bramek, jedna asysta. Zapolnik dwadzieścia pięć meczy, pięć bramek, cztery asysty. Bardzo ładne statystyki. Szkoda, że tak dużo meczów musiał zagrać. Majchrzak szesnaście spotkań, siedem bramek, jedna asysta. Pulisic trzy asysty w dwunastu spotkaniach. Pereira e, również z naszych nowych nabytków e, w piętnastu meczach zdobył jedną asystę i dwa czyste konta, więc to było na tyle z takich ważniejszych. No jeszcze Zielu zdobył asysta, asystę oraz bramkę, a Kiwior miał tylko dwa czyste konta. Więc skoro już wiecie, że Lech wygrał Ekstraklasę, to musicie również wiedzieć, wiedzieć, że Liverpool pozbył się Salaha i nagle zaczęli wygrywać puchary, ale to nie o to chodzi. Ciekawostka, nie pobiliśmy e, rekordu naj, najwyższej porażki poprzedniego menedżera, bo wtedy było to cztery do jednego z Lechem Poznań, a my nie przegraliśmy nigdy cztery do jednego pod władzą e, Czesława Michniewicza, więc no ciekawe. O, i na ostatnie trzy kolejki się obudziliśmy i zdobyliśmy dziewięć punktów, co też możemy zobaczyć w ostatnich wynikach. Milik najlepszym zawodnikiem miesiąca! Let's go. A ja sobie teraz symuluję do drugiego czerwca. Pełno juniorów zrywa kontakt, kontakt, kontrakt. I teraz możemy sprawdzić, kto wygrał Ligę Mistrzów, Ligę Konferencji, no i Puchar Kraju oraz Ligę Europy. Puchar Kraju wygrała Pogoń Szczecin dwa do jednego z Piastem Gliwice w finale. Super Cup Sevilla przegrała trzy do jednego z Manchester City. Barcelona pięć do trzech po rzutach karnych wygrywa Ligę Mistrzów. Ligę Europy wygrywa Bayer Leverkusen, z czego się bardzo cieszę.
A Ligę Konferencji wygrywa Lille z Fenerbahce. Jeszcze zobaczmy, gdzie odpadła drużyna Legii Warszawa. Trzecie miejsce, no niestety. A jak było z Rakowem? Czy w ogóle się dostali do... Nawet się nie dostali do Ligi Konferencji. No niestety. To by był pierwszy sezon. Czekajcie na drugi sezon. Ale przed drugim sezonem pewnie będzie jeszcze jeden odcineczek z kariery zawodnika. Dziękuję za oglądanie. Ja byłem Misowskyy. Do zobaczenia i cześć. Jak to Barca z Ligą Mistrzów?